Słuchaj, jak będzie po śmierci?
A ma być tak...
Będzie w ogóle? Znaczy, no jesteśmy księżmi katolickimi, więc y, y, raczej tak, ale...
Nie, no dobra, żarty na bok. Będzie, będzie.
Okej.
Ja jestem przekonany, że będzie, absolutnie tak. I wierzę w to głęboko i wierzę w to od dziecka, no dlatego wiesz, że robię to, co robię. Nie? No.
No tak. Ale powiedz mi, e, e, w, nieraz jak rozmawiamy właśnie na te tematy, no masz bardzo fajne porównania, które pokazują jakby, znaczy pokazują teologię, e, e, nasze rozumienie właśnie tego, tego, tego czasu.
No. Mhm.
E, czyściec, e, niebo, e, jak, jak ty to, jak ty to widzisz?
Mhm.
Jakbyś to w prosty sposób e, no, takiemu laikowi jak ja <laughs> powiedział.
No dobra, słuchaj, wiesz co, to może zacznę od nieba, bo niebo jest celem, celem celów, czyli tam, gdzie mamy się ostatecznie znaleźć i gdzie Pan Bóg chce nas mieć. Więc ja o niebie myślę tak, że to jest miejsce, w którym zrealizują się wszystkie nasze dobre pragnienia.
Wow.
Wszystkie nasze dobre pragnienia, natomiast wszystkie złe pragnienia, które mamy, bo też przecież je mamy, no to zostaną oczyszczone, nie? I tam ich nie będzie, bo czasami jak sobie myślę, czy rozmawiam nawet z ludźmi, to oni mówią tak, no dobrze, no mamy różne pragnienia, a te, a te złe, a te złe co tam, nie? Ja mówię, zrozumiemy, że te złe były złe i po prostu nie będą nas już zajmowały, nie?
Złe i...
To nie tak, że będziesz musiał na siłę je odrzucić i teraz się wyrzec, że nie, już tak tego nie mogę pragnąć.
No tak.
Nie, po prostu ze spokojem zrozumiesz, że to już nie jest interesujące, nie?
A po drugie będziesz tak za, zaabsorbowany tymi dobrymi pragnieniami i, i tym, że one się spełniają, że w sumie nawet przez myśli może nie przejdzie, tak?
Mhm. Dokładnie, dlatego, że będziesz miał zawsze coś do roboty. Ja myślę, że jednym z...
Wow, czyli to nie jest prawda, że w niebie będziesz się nudził.
Nuda absolutnie nie. Kiedyś do mnie zadzwonił człowiek i mówi, proszę księdza, w niebie będzie nudno, a ja mu mówię, proszę pana, niech pan tego więcej nie mówi. Pan jako wierzący katolik, że w niebie będzie nudno, bo pan tych, którzy jeszcze nic nie wiedzą, po prostu w ten sposób zniechęca. W niebie nie będzie nudno, dlatego że niebo, jedną z cech nieba jest bycie wieczną niespodzianką. W niebie będzie wieczna niespodzianka.
Wow. Czyli będziesz cały czas zaskakiwany.
Tak, I, ale pozytywnie, nie?
U.
Bo tutaj czasami jest różnie.
No, o tak. <laughs>
Dlatego, że Pan Bóg nas traktuje jako swoje dzieci. Nie? No, a dzieci,
Czyli będzie gilanie po stopie, po boczkach.
no, takich, takich szczegółów nie wiem.
<laughs>
No, się pytaj, pytaj się Benedykta szesnastego, czytaj książki kardynała Ratzingera, może tam coś znajdziesz.
Okej.
Ja jeszcze wielu nie przeczytałem. Natomiast W niebie będzie wieczna niespodzianka, czyli zawsze będzie coś do odkrycia, dlatego nie będzie nudy. No ale dobra, to niebo, czyli pełnia szczęścia e, i, i radość, że tam się jest.
Niebo. Kupuję.
Natomiast jeśli chodzi o czyściec, to sobie ostatnio wymyśliłem taki, taki przykład. Może ci się spodoba, nie wiem. Jak to jest z czyśćcem? Bo czyściec, teologicznie mówiąc, to jest miejsce, w którym musimy odcierpieć konsekwencje naszych grzechów, które już na ziemi zostały odpuszczone, czyli wina została w konfesjonale zmazana, natomiast jeszcze zostały skutki.
Grzechów, tak. Odpuszczone.
Nie?
Mhm.
No i daję teraz przykład, będzie łatwiej. Mąż upija się, idzie do domu, bije żonę, bije dzieci. Oczywiście może być na odwrót, no ale jako chłop mówię o to z pozycji mężczyzny, może to zrobić kobieta też, no ale powiedzmy, że mężczyzna. Idzie mężczyzna pijany do domu, bije żonę, bije dzieci, wybiega z domu, wypada na podwórko i bije się ręką w czoło i mówi, co ja zrobiłem, jaki byłem głupi. E, idzie do spowiedzi, szczerze się spowiada, rzeczywiście nawraca się, ksiądz mu wino odpuszcza, czyli daje mu rozgrzeszenie i teraz jest pytanie, czy już wszystko jest załatwione?
No właśnie. No nie.
No właśnie, no jak myślisz, no nie jest, no bo co jeszcze jest? Nie? Wina odpuszczona, ale w domu płaczą skutki, nie?
Ale skutki, no.
Czyli żona płacze i dzieci. I teraz co trzeba zrobić? Taki mężczyzna prawdziwy, e, dokładnie, zadośćuczynienie, czyli co?
Zadośćuczynienie.
Czyli naprawienie tego, co zrobi, czyli wraca do domu, tak?
Naprawia. Okej.
Wraca do domu i teraz musi naprawić to.
Pogodzenie, przebaczenie.
Wszystko, wszystko.
Mhm.
I to może trwać oczywiście, nie?
Tak.
Dlatego, że rana też zadana z bliskiej odległości bardziej boli niż z dalekiej. No i teraz, gdyby ten mężczyzna umarł, zanim by naprawił to zło, to musiałby jeszcze te konsekwencje odcierpieć w czyśćcu.
W czyśćcu.
I to jest czyściec. I w czyśćcu, no i to sobie tak myślę, że tak można powiedzieć, w czyśćcu to, co go będzie paliło, czyli to, co będzie powodowało jego cierpienie, to wcale nie ogień taki materialny, jaki powstaje z zapalenia zapałek, ale to będzie ten wstyd. Czyli
Czyli będzie patrzył na Jezusa, ale nie będzie mu mógł spojrzeć w oczy, dlatego że wstyd będzie palił go od...
będzie patrzył w te oczy, ale właśnie w tych oczach będzie widział to wszystko, co zrobił żonie, dzieciom i to go będzie przepalało.
A, okej. No, to jest, to jest mega. To mi się, tak, to jest...
Tak długo tam będzie siedział, aż się nie wywstydzi do końca.
To jest...
Tak to sobie wyobrażam.
A o piekle innym razem.